Moi drodzy, są takie sytuacje, które nie powinny mieć nigdy miejsca. Ratownicy medyczni. Ludzie, którzy dzień i noc czuwają nad naszym bezpieczeństwem, którzy niejednokrotnie ryzykując własne życie pędzą na sygnale, żeby ratować drugiego człowieka. I ci właśnie ludzie coraz częściej stają się ofiarami agresji, wyzwiska, zastraszania, pobicia, czy nawet, jak pokazały ostatnie wydarzenia, zabójstwa. Mówię tu o niedawnej tragedii, jaka miała miejsce w naszym kraju. Dwóch ratowników, jak każdego dnia, jak każdej nocy, pojechali, żeby ratować człowieka. Na miejscu zdarzenia czekał ich jednak nie chory pacjent, a agresor, który jednemu ratownikowi zakończył życie, drugiego dotkliwie pobił. Dziś minister zdrowia mówi o pewnych działaniach. Tylko ja się pytam, gdzie one były wcześniej? I mówię to nie jako ktoś, kto komentuje. Mówię to jako czynnie pracujący ratownik medyczny. Od ponad 10 lat jeżdżę w zespole podstawowym. Ja i moi koledzy niejednokrotnie spotykaliśmy się z agresją. Napaści, pobicia, powybijane zęby, atak z nożem też był. Szeroki wachlarz agresji słownej i agresji czynnej. Już od lat w naszym gronie mówiliśmy, że społeczeństwo robi się coraz bardziej roszczeniowe, coraz bardziej agresywne. Mówiliśmy od lat o tym, że potrzebujemy ochrony, możliwości obrony, której na tą chwilę de facto nie posiadamy. Jedynym możliwym sposobem jest użycie kaftanu bezpieczeństwa. I wyobraź sobie teraz założyć taki kaftan bezpieczeństwa komuś, kto ma nóż lub komuś, kto jest w szale po narkotykach. Czy możemy liczyć na policję? Tak. Ale jest naprawdę szereg sytuacji, w których my jako ratownicy jesteśmy pierwsi na miejscu zdarzenia. Ta agresja pacjenta zaczyna się dopiero od momentu wejścia. Czyli policja nie jest wysyłana z automatu. No i też logicznym jest, że nie zawsze mogą być, mają też swoje interwencje. Tak czy owak, nie jest to problem, który jest od dzisiaj. Jest to problem, który jest od lat. I dopiero teraz, w obliczu takiej tragedii, kiedy jeden z naszych kolegów, kiedy człowiek stracił życie, niosąc pomoc innemu człowiekowi. Dopiero teraz zaczęły się rozmowy. Dopiero teraz szukają pewnych rozwiązań. A można było temu zapobiec. Korzystając z tej okazji, chcę złożyć naprawdę szczere kondolencje rodzinie zamordowanego ratownika medycznego. Ja wiem, że to są tylko słowa, ale teraz nie pozostało nic innego.